Oszukał?
No kurwa, powiedziałeś, że za pół godziny b- będziesz napierdolony.
Boj. No i co? No przecież jestem.
A ty jesteś ledwo wstawiony.
Daj no jeszcze kurwa dwa złote.
No ale co za dwa złote możesz kupić?
No, napierdolę się, jak księciuniu kurwa jego pizdę masz tysiąc chuj.
Ale czapkę masz dojebaną, kurwa.
Powiedz, że nie. Daj dwa złote.
No ale po co ci? Czym się napierdoli za dwa złote?
Machmolu se kupię. Jak ci kur... Czego nie wiem? Jak cię kurwa prasnę. Jedź! Cały świat podam. No mądre to kurwa, mądre?
No ale widzisz.
Czub kurwa. Dej no dwa złote jeszcze.
No ale machmol będziesz pił?
Jasne, a co?
A od kogo bierzecie machmol teraz?
Z, z takiego źródełka.
No ale od kogo? Od Juty?
A chuj cię interesie, daj dwa złote.
No muszę wiedzieć, bo może będę chciał kupić.
Dobra, to ci odpierdolić takie kurwa teksty, że...